Siemanko, taki szybki teścik, jak to się w ogóle nagra. Chciałem zrobić mały obchód po ogrodzie, pokazać, co tutaj działam, bo mało wrzucam filmików do sieci. Ostatnio nie mam weny ani chęci, nie wiem, jak to ująć. W każdym bądź razie zamontowałem tutaj panele takie do grzania wody, 9, prawie 10 metrów kwadratowych takich czarnych wężyków, które mają podgrzewać wodę w basenie. Przy okazji zakupiłem bardzo fajne takie halogeny solarne. Jeden zamontowałem tu, tam nalot samolotowy. Tutaj zamontowałem drugi i muszę Wam powiedzieć, że one genialnie działają. Są bardzo mocne i intensywne światło dają. Oczko jeszcze się nie wybudziło, coś tam wydaje mi się, że trawki ruszyły, ale do takiego oczyszczenia wody i faktycznie ruszenia, no to jeszcze troszeczkę czasu brakuje. Myślę, że niedługo ruszy, to będzie to ładniej wyglądało. Natomiast dzisiaj byłem na wycieczce po zrębki, przywiozłem troszkę zrębek i jeszcze przywiozę, bo tak zamierzam zasypywać sukcesywnie dookoła pod ten żywopłot te zrębki. One fajnie wyglądają, będą trzymały wilgoć. No i będzie gdzie puścić dynie, żeby sobie rosły, prawda? Fakt faktem, ja później to ubrudzę, bo jak będę golił te tuje, to wszystko się zasypie tymi tujami. To jest minus, ale czy mi to przeszkadza? Bardzo wątpię. Schodzą pierwsze źdźbła trawy z tej, co wysiałem. Oczywiście pewnie jeszcze długo, długo mi zejdzie, zanim mi się zrobi w ogóle jakikolwiek trawnik, nie mówię już o pięknym trawniku, bo to jednak cały czas się chodzi, mała powierzchnia, dużo osób i wszyscy to zadeptują. Zrobiłem przed chwilą też ozonowanie u kur. Tutaj szklarni jeszcze nie ozonowałem, ale już powoli wszystko wynoszę, troszeczkę tutaj sprzątam. Muszę przyjść, podlać to, żeby to było mokre, bo w doniczkach już zaczęło przesychać. Zresztą widać, jak tam te mrówki sobie zaczynają już grasować w doniczce. Przez moment to się zastanawiałem, czy nie podłożyć pod nie czegoś takiego, wiecie, a la banera czy czegoś, zostało mi trochę. Wtedy mógłbym no, korzystać z tego jako z podstawki, tak? Nalać wody i by była bomba. To jest taki plan, ale czy to się uda, czy to zrealizuję, to nie mam pojęcia. Tutaj zauważyłem, że też rzodkiewka powychodziła. Groszek jeszcze nie, ale rzodkiewka wzeszła, więc bardzo fajnie. Miło widzieć, jak pierwsze plony wschodzą na ogródku. Jeśli chodzi o jajeczka, to tutaj za dużo nie ma. Trzeba paszy nasypać im. Jest 5 jajeczek. No, niby już tyle czasu minęło, ale dalej czuć jeszcze takie, wiecie, świeże powietrze po ozonowaniu. No, gwiazdy już patrzą i idą. Mają tam oczywiście jeszcze ziarno nasypane w rurze, no ale wiadomo, pasza w pierwszej kolejności schodzi. Wyskubane te moje kury. Ja nie wiem już, co im jest. I mięso dostają, i to, i tamto. A i tak zobaczcie, jakie szturpalce chodzą, wyskubane ogony.
Najbardziej to mnie denerwuje to, że niejednokrotnie widzę, jak idzie sobie kura, nagle dziób drugą i zjada jej piórko. Takie zapędy mają. Chętkę na pierze. A przekopywałem tu, teraz już może nie widać, ale dzisiaj to wszystko przekopałem. Byłem też skosić im trawę kosiarką tutaj niedaleko. Przywiozłem im i koniczyny, i trawy, i wszystkiego. I mleczy powycinałem. To z mleczy to nawet, te mleczy czy mniszków, już nieważne. Brałem jak leci, ale to nie zostało nawet śladu po nich. Robi mi się tu bałagan, bo muszę gdzieś te zrębki to wszystko składować. Przed chwilą była mega ulewa. Kajtek tu sobie gotował na piecyku, więc też potrzebował miejsca, więc trochę zadeptał. Ja nie wiem, czy ja tutaj w tym roku coś posadzę. Udało się odzyskać jednego derenia z żywopłotu. Posadziłem go tutaj. Drugiego posadziłem za oczkiem, żeby sobie tam rósł. W sensie za żywopłotem, już po stronie drogi. Zawsze to coś. Brzoskwinka szykuje się, a nawet już można powiedzieć, że zaczęła kwitnąć. Zobaczymy, czym będzie chorowała w tym roku. No, bardzo mnie to ciekawi. Morelka wydaje się, że coś utrzymuje tych kwiatów. No ale teraz będą 3 dni przymrozków. Wyjdzie w praniu, jak to będzie, tak? Tutaj coś kawałeczek przekopałem, bo tu chcielibyśmy kilka tych cukinii albo dyni też puścić. Wiecie, tutaj wsadzimy rurę z nawodnieniem i tam niech sobie idzie do tyłu. I tak samo tam za oczkiem, to już mówiłem pewnie wiele razy. No cóż, no jakoś tak powoli do przodu idzie, ale dzisiaj było na tyle ciepło, że się same te automatyczne okna w szklarni otworzyły, mimo że były też drzwi otwarte, więc przygrzewało te słoneczko i było bardzo przyjemnie. No ale teraz już po deszczu to tak czuć, że się ochłodziło. Chociaż ja dalej w krótkim rękawie, bo nie czuję chłodu jeszcze jakiegoś takiego, żeby trzeba było się, wiecie, opatulić. No teraz pojedziemy na zakupy, ale trochę biję się z myślami, że jeszcze by było fajnie zrobić jeden kurs, chociaż po te zrębki tego nigdy za wiele, bo też myślę, że jakbym podsuszył je, bo one są w tej chwili mokre, ale jakbym je podsuszył, to one by się nadały właśnie do kurnika. Zamiast trocin czy słomy bym rzucił im tam. Więc czeka mnie prawdopodobnie jeszcze wycieczka po te zrębki i zobaczymy, co dalej. Dobra, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że tym razem nie na tak długo jak ostatnio. I życzę Wam po prostu miłego weekendu. Cześć, trzymajcie się.